Oczywiście jak zawsze problemy techniczne. Nic nie robiłem, tylko przez przypadek oczywiście wyłączyłem wideo. Super, jestem szczęśliwy. Ale jak to oglądacie, to po prostu wrzucę to i to naraz. Teraz sobie szukamy. Tu jest smar. I mamy Seaglide'a wreszcie.
Is essential in construction of vehicles and power plants.
O. Jej! Mamy Seaglide'a. Ładny.
The Seaglide will increase your effective exploration range.
Dobra, Janusz.
For your safety, please pack supplies for long journeys and stay within 5 kilometers of the nearest lifeboat or habitat.
Mamy mapkę, latarkę, ale ja lubię samą latarkę. Tak to ja mogę żyć. O, grzybek. I teraz te rzeczy mogę robić. Tu już coś jest? To jest... Tak, to jest ten wrak. Ja go znam na pamięć. Ten wrak to ja znam na pamięć. Siema, łypacz. Łypa, łypa, łypacz! Siema. Gdzie to było? O tu nie. Gdzie to było? To nie było tu. Halo, ja... Janek! Gdzie to było? O! Okej. Nie wiem kogo, ale mnie ta... O, skoczek. Mnie ta muzyka niepokoi. W sumie to ona jest standardowa, więc co ja gadam.
Detecting sulfur deposits in the local cave systems. Sulfur is an essential component of the repair tool.
O, czyli są tu te ryby, dobra. Mam mało te... Zrozumiałem, że to jest ten kwiat. Takie nie ma mnie tu.
W ogóle to wysokopojemnościową butlę to można tu zrobić, a potem to można w innych. No spoiler. Gdzie była? Ona była tu? Nie, ona była tu. Tak, tu. Aha. Rudio srebro sobie mogę zapomnieć. Jaką miedź, jak miedź to ja nie mam, to nie mam nic. W sumie to... Co ja zrobiłem? Teraz muszę tych ryb, co gonią, muszę szukać. Z tego kwiata jest siarka jaskiniowa, ona jest potrzebna. Cieszę się! W ogóle ja myślę, by zrobić jakiś kanał, na przykład tam by był sam Fortnite albo coś. Ja tu byłem? Ja tu byłem. Dobra, lecimy gdzieś dalej, mam to gdzieś. Single tak szybko zżera baterię, już mam 70 ileś. Normalnie jak telefony z 2015. Siemka. O, wrak! Tu coś może być. Czy to jest ten wrak? Gdzie mam bazę? Bo ja już sam nie wiem. Nie, to nie jest ten wrak. W ogóle tu nie byłem. Na tym serwerze oczywiście. Jakby co, to może mnie nie słyszeć, bo głośno jest w domu. Ale wydaje mi się, że mnie słychać, bo podnoszę głos. Skanujemy tego rekina. O, sam sobie bym go zeskanował. No dobra. Radio, latarnia!
Extensive biodiversity mobile
Otrzymuję przerwy małych jaskiń.
30 seconds. New blueprint acquired.
Zostaw mnie. Gdzie on jest? Aha, tu jest! Zostaw mnie. Okej. Nie wnikam. Tutaj. Simulate mam mało. Tytanu tutaj mam. No wiecie ile?
W ogóle niech ten kanał się rozbudowuje, więc zostawcie łapkę w górę i no może subika. Nie mówię, że suba, ale może łapkę w górę. By więcej osób to zobaczyło. W ogóle o te jaja to są tego rekina. Bo ja nawet jednego wyklułem, ale zginął. Bo go stalker zaatakował. Te rekiny i stalkery się nienawidzą. I stalkery go zabiły. Bo stalkery to ja mam chyba 3, a on był 1, więc dead. Tutaj mamy coś. Na tym poziomie! Ale ja mam fartę na tym serwerze! Nie licząc miedzi. On jest do Aurory potrzebny i do takich większych wraków. I o wiele dalej. Tak z 500 metrów. Od bazy. Albo z 200 pod wodą. O, piaskowiec. On jest lepszy niż ten. Jak to się nazywa? Wapień.
30 seconds.
I tam no, teraz mi ołów wypadł. On na razie się w ogóle nie przyda. Dawaj i lecimy. Ile mam baterii? Chyba tam 50 czy to 30, sam nie wiem. O, te słupki są fajne. O, to jest lewiatan. Niebijący. Czy to jest cyklopa? Nie, sterowni skanującej. Na tym poziomie to gdzie ja przylazłem?
Integrating ECGM data.
Aha, jestem 100 metrów pod wodą ogółem.
Detecting increased foreign bacteria levels in the water.
Bakterii w wodzie?
Another self-scan is advised.
Samoskanowania. Jeśli będę miał infekcję. Aha!
Scan complete. Vital signs normal. Detecting trace amounts of foreign bacteria.
Super. Jestem zakażony.
Continuing to monitor.
Już. Już na moim serwerze dopiero byłem... O! Łopatnica. Byłem zakażony jak... Nie wiem, miałem bazę nawet chyba.
Oxygen.
Łopatnica. O, tamtego sobie jeszcze zeskanujemy lewiatanka. Bo lewiatany to są takie groźne. Jeszcze jeden chyba, czy tam dwa nie biją. Rafogrzmi tam się nazywał. O, to dziwnie wygląda bardzo. Co to? Co to?
Co? Zbił pękla? Rozbij pękla? Co to jest? Co to? Ruda srebra.
Quarrying kits are an essential component of many
Co? Jak ja nawet o tym nie wiem. No, rozbij to. Co mi wypadło? No dobra, ale wow. Nawet chyba tego nie mam zeskanowanego. Wow, wow i jeszcze raz wow. O, to sobie zeskanujemy. Był jakiś tam słonecznik. Chyba wodny, podwodny, nie pamiętam. Zaraz sobie zobaczymy. Ruda miedzi. W ogóle srebro nam wypadło. Taki byłem przejęty morski. Że aż nawet nie zauważyłem, że nam srebro wcześniej wypadło. Taki byłem zafascynowany. O, tu jest pęk. Teraz chociaż ten lafogrzbiet się do czegoś przydaje. No, czego to jest takie głupie nacelowanie na to? Co tu mogę to rozwalić? O, do miedzi. Ile jest od bazy? Dużo jest tych lewiatanów. Ale one ładne są. Ja na moim serwerze się tak do nich nie przyglądałem. No dobra. Bo jeszcze jednego sobie tam pęknę. Ile? To jest 500 czy 800? Nie, no nie 800. Tutaj? O, jak ja nie lubię, jak to się baguje, że to jest niewidzialne przez chwilę. Ja zrobię, że jak to rozbijamy, to to się otwiera, nie znika i coś wypada. Ile tej miedzi? Nie, nie tylko to. Super. Jak tu mnie nie widzi, bo to zadaje obrażenia. To rzucę takimi kolcami. To się jakbym ja się przesuwała, to ona. A to on się przesuwa.
Słuchaj, to zdradzę trochę, ale tak? To wygląda, jakbym ja się ruszał. Nieważne. No to jest 500 metrów raczej. Ale ja daleko jestem od Aurory. W ogóle raz to ja wypadłem poza mapy na moim serwerze i było słabo. Cudem przeżyłem. Się dostałem.
Local scans show a nearby cave entrance, depth 90 meters, leading to an unknown environmental biome.
Tutaj?
Passing 100 meters.
To?
Oxygen efficiency
Okej. Nie wnikam. Kompletnie nie wnikam. Bo w bazie można mieć ładowarkę baterii. I ten. I ładowarka baterii służy... No, sama nazwa wskazuje. Ją można w bazie. Do ładowania baterii. A tak to trzeba ciągle tworzyć następną i tworzyć. Ja mam szafkę tych baterii. Bo kiedyś to nie miałem, no to jest w jakichś większych wrakach. Dobra, lecimy do jakiejś dużej jaskini. Tu nic nie ma. Co to? Coś tu było. Aha, to jest znów to. To jest dziwne. A mogę? To wlecieć mogę. Ten świat jest zbagowany. To jest te wraczysko. Czy że jestem blisko? 100 metrów! Te wraczysko, czyli jestem blisko. Pff. Skrzynka. Na tym poziomie. Bez jaj. Brak miejsca w ekwipunku. Aż się boję patrzeć na mój ekwipunek. Wszędzie tytan, złom.
Nie, już więcej miedzi mam chyba. A się takie tytan złom. Nie wiem, jak się bawi. Nie jest pod wodą. Aurora, wybuchnij, pliska. W sumie to lepiej by nie wybuchła. O, to jest ładne, zrobię zrzut. Co to? Co się właśnie odwaliło? Zaćmienie słońca? Bo ja tego na moim serwerze nie miałem. W sumie, bo ja więcej niż połowę gry spędzam pod wodą. Radiolatarnia, to bym sobie zrobił, ale gdzie? Nie wiem, ale wiem tyle, że muszę lecieć do jaskiń. Tutaj coś będzie? Tutaj musi być ta ryba, bo teraz to ja się ich nie boję.
Local radar
O! Jest komunikat, że za 2 godziny aurora wybuchnie. Nie, oczywiście nie takie prawdziwe.
occur within 2 hours.
Brak miejsca w ekwipunku. Dobra, wywalę trochę tego tytanu. Mam go mnóstwo.
Congratulations, survivor. You exceeded your weekly exercise quota by 500%.
Siemka.
Data indicates that swimming was your favorite activity.
Papa. O.
Be sure to find routine for terraform muscle development.
Mamy siarkę. Jaskiniową. Tu nic ciekawego nie ma, ale tu może być coś ciekawego. Tytan, ha, super. Pocałujcie mnie, wiecie gdzie. Tutaj. Tutaj, tu, tu. XD flara. XD. Narzędzie naprawcze, guma silikonowa, by to zrobić. Aha! To samo co smar, czyli że lecimy na ten biom. Taki z tymi wodorostami. Płyniemy. Chwilka. Dobra, to te narzędzie naprawcze zrobimy w następnym odcinku. Papatki.